To już szkodzi ludziom i zdrowiu, a warszawiacy na pewno nie będą chcieli ponieść tego kosztu. Tak jak my wszyscy, którzy do was przyjechaliśmy, ostrzec was przed tym, co może was spotkać za przyzwoleniem państwa polskiego. Ja na to nie wyrażam zgody. I ci wszyscy obywatele, którzy są ze mną, ci liderzy protestu twierdzą tak samo. Chcę tylko powiedzieć, panie premierze, że to nie jest ostatni protest. Te protesty, tak jak powiedzieliśmy, będą trwały do skutku, ale będą pokojowe. Do pewnego momentu, jeśli natychmiast nie zostanie zmienione prawo. Mamy pomysł, jak to zrobić, żeby wpłynąć na rząd. Powiem szczerze, nie chciałbym, żeby do niego doszło. Mam nadzieję, że podejmiecie rękawice i publicznie w telewizji ogólnopolskiej wystąpicie ze swoimi argumentami przeciwko obywatelom. Podkreślam, przeciwko obywatelom własnego kraju. Aby rozmawiać merytorycznie o argumentach, kto ma rację. Czegoś takiego nie powinno być. Bo dobrze wszyscy wiemy, że wiatraki, my chcemy wiatraki, ale 3 kilometry od naszych domów. Niech inwestorzy budują, to nie oni są odpowiedzialni. My nie mamy pretensji do inwestorów. My mamy pretensje do rządu polskiego i wszystkich partii politycznych, które wykpiły się na podkomisji. Z 12 posłów decydowało najpierw 4, a kiedy przyszło do procedowania w kierunku odległości, znalazł się piąty poseł. Nie będę wymieniał jego nazwiska, bo jest mi wstyd, to nie jest mój poseł. To jest posłanka. Zrobiła wielką krzywdę obywatelom tego kraju i Polsce. Dlatego teraz zaproszę Państwa do hymnu. Pokażmy, że jesteśmy zdeterminowani. Nie pozwolimy na chamstwo wobec nas i naszych dzieci.
Dziękujemy Państwu. Teraz osoby wytypowane w imieniu całego protestu przejdą do kancelarii premiera. Ja głos oddam pani Kasi Trotter, naprawdę oddanej, tak jak wy wszyscy Państwo, bo wszyscy oddaliście swój czas, zostawiliście swoje dzieci, pracę, żeby wpłynąć na życie wszystkich Polaków, nie tylko swoje, bo my przyjechaliśmy w imieniu wszystkich Polaków. Dziękuję Państwu.
Kochani, tak się cieszę, że tu jesteście z nami. Właściwie my wszyscy jesteśmy tu razem ze sobą, przyszliśmy sobie pomóc, bo musimy sobie uświadomić jedną rzecz. To jest zagrożenie dla nas wszystkich. Dzisiaj mieszkańcy Warszawy zapewne nie wiedzą o tym problemie, ponieważ ich on nie dotyczy, gdyż mieszkają w miastach. Ale nagle się tak okazuje, że wyjeżdżają na wieś i co się dzieje? Zostają otoczeni przez farmy wiatrowe. Więc nie można powiedzieć, że to jest tylko problem tych, którzy tam w tej chwili są zagrożeni przez farmy. Wszyscy jesteśmy przez nie zagrożeni. Także im więcej osób to zrozumie, tym myślę będziemy mieli większy wpływ na kształtowanie naszego życia, bo w tej chwili, tak jak tutaj mówił...
Dobrze. Proszę Państwa, i straciłam wątek. Słuchajcie. Dobrze. Słuchajcie, my musimy sobie uświadomić jako obywatele, że nic o nas bez nas. To jest bardzo ciężko, bo ludzie się przyzwyczaili do zupełnie innego myślenia. Ludzie się przyzwyczaili, że ktoś coś za nich załatwi, że wystarczy raz na 4 lata pójść albo nawet nie pójść do wyborów i myślą, my nie mamy na nich wpływu. Co my możemy? Bardzo często słyszę o tym powiedzieć, że my nic nie możemy, i tak będzie zrobione. To nie zostało zaplanowane. A my dzisiaj tutaj stoimy i mówimy nieprawdę. Uwierzcie w siebie, uwierzcie w to, że możecie mieć wpływ na to państwo, jesteście obywatelami i nie pozwólmy się traktować jak obywatele drugiej kategorii, bo tak jesteśmy traktowani. Nie jako obywatele tego kraju, tylko jako obywatele drugiej kategorii. Loże wiatrakowe to są obywatele pierwszej kategorii. Wszyscy doskonale wiecie, jak to wygląda. Słuchają ich wójtowie, słuchają ich burmistrzowie, słuchają ich radni, słucha ich koalicja rządząca. Podczas posiedzenia podkomisji, ja uczestniczyłam we wszystkich prawie tych posiedzeniach, to było przerażające, bo posłowie Platformy mówili językiem lodży wiatrakowych. Czyli mamy sytuację, w której my musimy się dopiero do swoich słuchają
Chociaż delegacja, która podała zresztą koszulkę.
to tyle.